Bonjour, witam. Dzisiaj zrobiłem sobie zadanie z czegoś, co tak naprawdę sprawia pewne problemy gdzieś na początku kursu fizyki, jednakże dla maturzystów teoretycznie powinno już nie sprawiać żadnych problemów. Jest to zadanie z równią pochyłą i tak, każde zadanie, które będzie miało w sobie informację, że coś podjeżdża pod jakąś rynnę, cokolwiek, pod jakąś powierzchnię, która jest pod jakimś kątem do poziomu, lub coś zjeżdża z jakiejś pochyłej właśnie powierzchni, to jest zadanie, które będzie tak naprawdę miało w sobie równię pochyłą. I kolejny tip, który mogę powiedzieć, taki, który zawsze ja stosuję i zawsze rekomenduję swoim uczniom, jest to to, że gdy mamy jakieś zadanie, szczególnie właśnie zadania maturalne, które często charakteryzują się bardzo długą treścią, w której często bardzo dużo jest pitu-pitu o czymś, co nas teoretycznie nie powinno za bardzo interesować, a same clue zadania to jest mały jego wycinek, to zawsze staramy się nie robić błędu, który polega na czytaniu i jednoczesnym rozumieniu zadania, tylko tak naprawdę na początku sobie rozkładamy zadanie w ten sposób, że wypisujemy same dane, czyli lecimy wzrokiem po zadaniu i spisujemy tylko dane, a następnie dane i szukane oczywiście, a dopiero potem staramy się zrozumieć, co w ogóle się tutaj odwaliło, tak? No i tak patrzymy, że jak mamy dane, to podane mamy jakiś kąt powierzchni, jest to 45 stopni. Następnie mamy czas, jest to 0,7 sekundy oraz współczynnik tarcia równy 0,2. I pytają nas tak naprawdę, jakie przyspieszenie, z jakim przyspieszeniem porusza się kawałek lodu, czyli pytają nas o wartość A oraz o prędkość, którą osiągnie tam w tym czasie 0,7 sekundy. I bardzo ważnym etapem, jeżeli chodzi o zadania z równią pochyłą, jest rysunek, ponieważ on musi być wystarczająco duży oraz stosunkowo dokładny, żebyśmy mogli tak naprawdę z niego cokolwiek wyczytać i zrozumieć. Więc jak sobie zobaczymy, mamy naszą równię pochyłą, która oczywiście tutaj ma kąt prosty, tutaj mamy kąt alfa i na samym środku tej równi pochyłej, żeby to nam ładnie wyglądało, rysujemy w widoczny sposób to ciało, które ono będzie zjeżdżało, wjeżdżało. Mamy z treści zadania napisane, że się zsuwa coś, czyli wiemy, że ruch jest gdzieś w dół tej równi, prawda? No i najważniejszy chyba etap, jeżeli chodzi o rozumienie tego zadania, to jest narysowanie teraz bilansu sił. I oczywiście siłę ciężkości rysujemy ze środka geometrycznego ciała, co było mówione w kursie bryły sztywnej, bo bardzo często ciała są na tyle, powiedzmy, równomierne na poziomie licealnym w fizyce, w zadaniach, że możemy tak naprawdę z ich centrum geometrycznego rysować siłę ciężkości. I siła ciężkości skierowana oczywiście jest pionowo w dół.
I co jest bardzo ważne, nasza siła ciężkości będzie się rozbijała na wartość składową prostopadłą do podłoża, na którym ciało się znajduje. Jest to nasze Fy i bardzo często F, znaczy bardzo często, zawsze Fy tak naprawdę stanowi w jakiś sposób nacisk, jeżeli ciało po prostu stoi, tak? Może Fn, bo N wcześniej sobie oznaczaliśmy jako naciąg. To jest to oraz oczywiście siła, która jest równoległa do płaszczyzny, na której się znajdujemy. Jest to, ja oznaczam to jako Fx albo F zsuwająca, dlatego że od razu to nam mówi, za co ta siła odpowiada. No i tak widzimy, że powstał nam to jakiś prostokąt, mniej lub bardziej dokładny. Ze względu na istnienie trójkątów podobnych, jeżeli mamy kąt alfa w tym miejscu, to również kąt alfa będzie w tym miejscu. To jest dla nas bardzo podobne do wyznaczania tak naprawdę wartości tych sił. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą warto sobie wspomnieć i gdzieś tam na boku liczyć, że często w zadaniach może być podane, ile wynosi sinus lub cosinus danego kąta. Mam tutaj 45 stopni, czyli na starcie sobie napiszemy, że sinus 45 stopni tak naprawdę wynosi taką wartość, a jeżeli chodzi o cosinus 45 stopni, to wynosi on również tyle samo, dlatego że sinus i cosinus 45 stopni, jakbyśmy sobie prześledzili wykresy, spotykają się w tym samym punkcie. I bardzo częstym zabiegiem, który ja gdzieś tam powiedzmy w zadaniach oraz w tłumaczeniu zawsze stosuję, jest podzielenie sobie najpierw kartki na poziom oraz pion. I pozwoli to nam na zrozumienie tego, jakie siły działają oraz do czego się nam przydają tak naprawdę. I też ważny tip, żeby zawsze gdzieś te możliwie najwięcej tych rzeczy wypisywać, które mamy, bo to jest dla nas dosyć istotne, żeby faktycznie zobaczyć wszystko, co może mieć wpływ na nasz ruch, tak? W tym zadaniu, na to, co się dzieje w zadaniu. No i oczywiście nie zapominamy tutaj o sile tarcia, które działa przeciwnie do ruchu, jest to tarcie. Oraz jeżeli proszę nas o narysowanie wszystkich sił, to pamiętajmy, że jeżeli coś ma nacisk, to również będzie tutaj działała siła reakcji podłoża, która będzie taka sama co do wartości. Oczywiście tutaj może nie do końca to się zgadzać, bo mógłbym narysować to ze styku powierzchni, ale już niech będzie, że narysuję to od środka ciała. I w tym przypadku nasze FR to się równa minus FY. Tak, jeżeli chodzi o wartość. No i tak patrzymy sobie na poziom. Jeżeli chodzi o poziom, to interesuje nas tutaj tak naprawdę interesują dwie siły, które wpływają na nasz ruch. To jest siła x-owa oraz siła tarcia. I przechodząc do siły x-owej, to przerysowujemy sobie, ja to zawsze tak mówię, że wyciągamy sobie trójkąty, czyli wyciągamy sobie trójkąt, który powstał z rozłożenia siły ciężkości na jej składową równoległą oraz prostopadłą do podłoża. Mamy FG, Mamy kąt alfa, tu mamy Fy oraz Fx. I zobaczmy. Fx możemy wyliczyć z funkcji sinus, ponieważ sinus kąta alfa jest to Fx przez Fg. Już nie będę rysował wektorów, bo troszkę nam to zamarze samo rozumienie tego zadania. Możemy sobie tutaj dorysować wektory, tak? Ale już przy sinusach nie będziemy tutaj bazgrolić. Więc Fx wynosi Fg sinusa kąta alfa, czyli Fx to jest po prostu mg sinus alfa. Druga siła, która nas interesuje w kierunku równoległym która działa w kierunku równoległym do podłoża, jest to tarcie. I tarcie jest to tak naprawdę siła nacisku pomnożona przez współczynnik tarcia. I tu nam się pojawia mały, mały przypał, dlatego że właśnie siły nacisku za bardzo nie mamy, ale za to ona pojawia nam się w sile, która działa pionowo. Czyli mamy siła nacisku, jeżeli ona jest pod kątem prostym, jest prostopadła do siły x-owej, czy jest nasze Fy, to tak naprawdę jeżeli tamto było sinusem, to tu mamy cosinus kąta alfa i to jest inaczej Fy podzielony przez Fg, czyli już upraszczając Fy to jest mg cosinus kąta alfa. W związku z tym nasze tarcie to jest tak naprawdę mi mg cosinus kąta alfa. I tak, widzimy, mamy teraz komplet sił, które gdzieś wpływają nam na nasz ruch i powodują, że to jest taki ruch, a nie inny. Oczywiście, jeżeli ciało się zsuwa i ma jakieś przyspieszenie, no to tak logika podpowiada, że jest to ruch jednostajnie przyspieszony. Jeżeli tak nie jest napisane, to jak najbardziej możemy sobie tutaj to założyć. Więc wiemy, że ogólny wzór na przyspieszenie jest to siła wypadkowa działająca w kierunku ruchu podzielona przez masę. I tak, siła wypadkowa w tym przypadku, jak sobie zobaczymy na rysunek, mamy siłę x-ową, która powoduje, że ciało nam się zsuwa, oraz siłę tarcia, która nam gdzieś przeciwdziała temu ruchowi. Czyli siła wypadkowa jest to tak naprawdę Fx odjąć tarcie. Rozpisując, widzimy, że siła wypadkowa jest to inaczej mg sinus kąta alfa odjąć mi mg cosinus kąta alfa. Oczywiście człon mg możemy sobie wyprowadzić przed nawias, wyciągnąć przed nawias, to jest inaczej mg sinus alfa minus mi cosinus kąta alfa. Wstawiamy teraz to do naszego wzoru na przyspieszenie, czyli tak naprawdę przyspieszenie Jest to mg sinus alfa odjąć mi cosinus alfa i podzielone przez masę. Bardzo fajnie, bo masy nam się upraszczają, czyli przyspieszenie jest to inaczej g sinus kąta alfa odjąć mi cosinus kąta alfa. Przechodząc do samego wyliczenia, no pamiętajmy to, co już do usranej śmierci powtarzam. Jeżeli g jest podane, że przyjmij g razy 9, 8 razy 10, to przyjmujemy tak w zadaniu, bo tak będzie też podpowiadał nam klucz. Czy nie nam, tylko osobie sprawdzającej, a jeśli chodzi o g, które jest nieokreślone w zadaniu, to przyjmujemy, że to jest 9,81, czyli mamy a to jest inaczej 9,81 pomnożone przez 0,707 odjąć 0,2, czyli sobie tak to może zapiszemy, pomnożone przez 0,707. W związku z tym nasza wartość przyspieszenia wynosi około 5,5 metra na sekundę kwadrat. I z kolei teraz to jest nasze pierwsze rozwiązanie pierwszego parametru, o który pytali. Możemy sobie tutaj wypisać tak naprawdę bilans jednostki, ponieważ wiemy, że G to jest metr na sekundę kwadrat i zarówno mi, jak i cosinus są to wartości bezjednostkowe, czyli zostaje właśnie w ten sposób, czyli jak najbardziej jednostka nam się tutaj zgadza. I przechodząc do prędkości, wiem, że prędkość końcowa jest inaczej V0 plus AT, ponieważ mamy ruch jednostajnie przyspieszony. W związku z tym wiemy również, że jak jest początek ruchu, to nasze V0 jest równe 0, czyli V to jest po prostu A razy T. Czyli będzie 5,5 razy 7 dziesiątych i tu nam wychodzi 3,85 metra na sekundę. Sprawdzimy jednostkę, jest to metr na sekundę kwadrat, bo to jest przyspieszenie pomnożone przez sekundę, ponieważ mamy czas. Upraszcza nam się i mamy metr na sekundę. Także w taki sposób robi się zadania z bryły, nie z bryły, tylko z równi pochyłej. Tak jak widzimy, robimy sobie pełen bilans sił oraz tak naprawdę układamy sobie, wyliczamy sobie siły, które działają w kierunku ruchu. Także dzięki bardzo za dzisiaj i do usłyszenia w następnych odcinkach.